Jak powiedzieć po norwesku jestem bananem? Jeg er en banan. Tego kluczowego zdania nauczyłem się na początku swojej przygody z językiem norweskim. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego zacząłem naukę norweskiego z Duolingo. Pierwszą rzeczą, którą robiłem codziennie po obudzeniu się, było pykanie w Duolingo. Tak dziesięć do piętnastu minut. To jest aplikacja, która niby uczy języka, ale przede wszystkim wali po oczach i uzależnia. Tak jak Instagram. Pomagało mi to obudzić się zaraz po budziku, zamiast obracać się z boku na bok w nieskończoność. No a przy okazji nauczyłem się, jak po norwesku powiedzieć Jeg er en banan, czyli jestem bananem. Fugler spiser ikke bjørner, czyli ptaki nie zjadają niedźwiedzi i paru innych kompletnie bezużytecznych fraz. No, ale złapałem przynajmniej kontakt z tym językiem. A przede wszystkim wypracowałem nawyk codziennej nauki norweskiego. Parę miesięcy później zacząłem się uczyć tego języka na poważnie i wtedy wymieniłem Duolingo na lepsze materiały. Ale to właśnie dzięki tej głupkowatej i uzależniającej apce zacząłem codziennie spędzać czas z językiem norweskim.